Drogie dzieci, witamy Was bardzo serdecznie po raz drugi.
Cześć.
Dziś również moim gościem i Waszym jest pan lekarz weterynarii Witold Bensz. Witamy, witamy serdecznie. Panie Witku, a tak na dobry początek porozmawiajmy sobie o długości życia zwierząt. Bo powiem szczerze, że to jest takie pytanie, które bardzo często gdzieś tam słyszę i od małych, i od dużych. No na przykład, czy prawdą jest, że kot może żyć dwadzieścia trzydzieści lat?
trzydzieści nie.
O!
dwadzieścia się zdarzy, ale to już są takie przeżycia bardzo długie. Jednak średnia życia kota to jest kilkanaście lat, czyli trzeba powiedzieć założyć średnio dwanaście szesnaście lat. Ale to są przeżycia standardowe. Oczywiście część kotów będzie żyła trochę krócej, a część kotów może dożyć dwudziestego roku życia, a nawet je przekroczyć. I tak samo jak u ludzi zdarzają się stu, stu kilkulatkowie, także to jest, to jest taka sytuacja.
No tak.
Ale to wiadomo, większość kotów mieści się jednak w tej średniej i żyje dwanaście szesnaście lat, prawda?
A jak to jest u psów?
U psów. U psów jest podobnie z tym, że tutaj jest wszystko uzależnione od tego, jak duży jest pies, bo na przykład rasy miniaturowe, takie jak, jak chihuahua, żyją długo i one potrafią żyć naprawdę kilkanaście, nawet do osiemnastu lat, ale to są już takie maksymalne przeżycia.
Mm.
Jednak rasy takie duże, jak owczarek niemiecki, to są rasy, które żyją dziesięć dwanaście lat. Są nawet rasy, które żyją jeszcze krócej, jak na przykład właśnie dogi, należące do tych największych psów, no to one rzeczywiście potrafią żyć sześć osiem lat tylko i, i to jest, to jest tak.
Mhm.
Trochę to nielogiczne, prawda? No bo jednak długość życia powinna być uzależniona od tego, jak szybko bije nasze serce, prawda?
<laughs> Mm.
A tutaj jest wręcz odwrotnie, no bo to serce u psów ras miniaturowych bije bardzo szybko, tam są naprawdę do, do nawet sto osiemdziesiąt uderzeń na minutę, a serce ras tych ogromnych jak dog to jest tak jak u człowieka sześćdziesiąt siedemdziesiąt uderzeń na minutę, ale że długość życia jest odwrotna, więc generalnie tak to wygląda u psów z kolei.
Mhm.
Nie?
No to ciekawostka. Panie Witku, pan na co dzień spotyka się z różnymi chorobami zwierząt. Do waszej przychodni przychodzą ludzie ze swoimi pupilami. Tych chorób jest całe mnóstwo, bo oczywiście jest mnóstwo grubych podręczników i, i tak dalej. A moje pytanie brzmi, no jeżeli ktoś ma zwierzę w domu, no trzymajmy się psów i kotów, bo to chyba tak naj, naj, to są takie zwierzęta, które najczęściej ludzie mają właśnie w swoich domach. Proszę powiedzieć, jakie są takie bardzo niepokojące symptomy, które sprawiają, że powinniśmy nie zwlekać, tylko jak najszybciej udać się do przychodni weterynaryjnej?
Dobra. No to słuchajcie, to najbardziej takim niepokojącym symptomem oczywiście to są takie objawy, których, które was też najbardziej niepokoją zawsze.
i które zwykle was przerażają, czyli właśnie wymioty lub biegunka. Wiadomo, że od razu się tym niepokoimy, ale to nie znaczy, że to są najgroźniejsze objawy, bo powiem wam szczerze, że jeżeli jednorazowo zobaczycie, że kupek ma, że piesek ma luźniejszą kupkę, no to generalnie nie ma co panikować.
Mhm. Mhm.
Poczekajcie, zobaczycie, co będzie za chwilę. Wszystko też zależy od tego, czy przy tych wymiotach i przy tej biegunce na przykład piesek jest dobrze się czuje, czy jest może właśnie osowiały, smutny, leżący, nie chce się ruszać, nie reaguje na nasze, na nasze wołanie, to wtedy wiadomo, że coś się dzieje i wtedy trzeba reagować.
Mhm.
A w momencie, kiedy, kiedy jeden raz wymiotował, ale szuka jedzenia i za chwileczkę będzie, wystarczy pół dnia głodówki i poobserwować pieska, prawda?
Mhm. Mm.
Także tak to wygląda. O wiele groźniejszą sytuacją, na którą musimy zwracać uwagę, jest właśnie to, jeżeli u psa na przykład wystąpi duszność, czyli widzimy, że siedzi bardzo mocno, rusza klatką piersiową, ale nie może złapać powietrza, prawda?
Czyli tak dyszy on, tak?
Tak, znaczy właśnie nie dyszy.
Mhm.
Tutaj jest ta różnica, że musimy rozróżnić, że psy dyszą, bo psy się w ten sposób chłodzą, prawda?
A.
Czyli generalnie oddają ciepło tylko przez parowanie, bo się nie pocą.
Aha.
Więc nie niepokójmy się, jeżeli pies przyjdzie ze spaceru i dyszy pół godziny. Musi oddać ciepło, które z-, wyprodukował.
Mhm. Mhm.
Ale mi chodzi, duszność jest wtedy u takich zwierzaków, tak samo u kotów, kiedy próbują oddychać, widać, że pompują strasznie klatką piersiową, ale nie dyszą, czyli nie otwierają przy tym pyska, tylko po prostu jest problem z, z, roz-, jakby z nabraniem powietrza, ale przy zamkniętej jamie ustnej.
Mhm.
To jest właśnie ten problem. Rozróżnienie dyszenia od duszności. To jest, to jest dla właściciela też czas, często problem.
A, to jest ciekawe. Mhm.
Także em, pamiętajcie, piesek może dyszeć, ale duszność jest wtedy, kiedy pies próbuje nabrać powietrza, ale wcale nie wystawia języka.
Mhm.
To jest, to jest właśnie ta różnica.
Mhm.
Druga rzecz, jakbyście nie, co jest niepokojące, to oczywiście to też was zaraz niepokoi, jeżeli piesek ma jakieś krwawienie, takie rzeczy, to od razu reagujemy, to, to nie, to nie zmienia, to, to wiadomo, że tak byście zareagowali.
No tak.
To są takie ostre rzeczy, które oczywiście reagujemy, prawda?
Mhm.
Bo wiele jednak rzeczy to też są takie zmiany, na które dopiero po jakimś czasie zwracamy uwagę, jakieś zmiany na skórze, takie rzeczy, ale tu wiadomo, mamy czas, to nie są rzeczy takie nagłe, prawda?
No tak. Mhm.
Um, oczywiście zawsze zauważycie u swojego zwierzęcia utratę przytomności, prawda? Jeżeli nie będzie reagowało na wasze, um, na wasze po, um, jakieś zaczepki, że tak powiem, na waszą reakcję, no to wiadomo, że będziecie um, zaraz wiedzieli, że musicie zareagować.
Mhm. Tak.
Um, Także myślę, że większość właścicieli będzie wiedziała, jak zareagować, ale czasami rzeczywiście u niektórych zwierzaków mamy z tym problem, tak jak choćby z tą dusznością i dyszeniem, prawda, że po niektórych spacerach.
Mhm. No tak, to już rzeczywiście.
Ale rzeczywiście, jeżeli, jeżeli na przykład u kota występuje często takie dyszenie, na przykład z językiem na wierzchu i występuje częściej niż normalnie, No to też wymaga to jednak interwencji, ale nie jest to interwencja taka, która wymaga tego od razu, tylko wymaga jakiejś tam diagnostyki, dlaczego tak często, bo jednak kot dosyć rzadko dyszy z otwartym pyskiem.
Mhm. Mhm. Mhm.
U psa to się zdarza, ale u kota nie, więc generalnie jeżeli zdarzałoby się, że kotek często na przykład ziaje, ma, ma otwarty pysk i wystawia język po każdej zabawie, no to też wymaga to jednak jakiegoś tam spojrzenia, <laughs> podlizuje się.
Mhm. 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 O! <laughs> No proszę, jak żeśmy się zaprzyjaźnili. No proszę bardzo, no tak.
Ale nie liż po buźki, chodź, chodź buźka, nie liż.
<laughs> Oj, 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 dobrze, dobrze, no tak. <laughs> Mhm.
Także u kotów, u kotów wtedy, jeżeli by strasznie dużo dyszały po jakimś zabawach, szaleństwach i tak dalej, to też wymaga to diagnostyki, ale nie wymaga to takiej jakby szybkiej, szybkiej reakcji.
Mhm. Mhm.
Nie?
Czyli, o właśnie, bo niektórzy ludzie mówią, no to trzeba by było jakoś udzielić pierwszej pomocy. Czy, czy to chyba jest dosyć ryzykowne, jeżeli ktoś...
Rzadko nam się zdarza, żeby w domu, oczywiście kiedy nam się zdarza, kiedy właścicielom się zdarzy, żeby udzielić pierwszej pomocy?
Mhm.
Przy zachłyśnięciach, prawda? Czyli jeżeli widzimy, że pies jadł coś, na przykład jakiś kawałek jakiegoś twardego chrząstki, kości i tak dalej.
O. Mhm.
I akurat połykając widać, że nagle jest problem z, z oddychaniem, z nabraniem powietrza, to pierwsze, co oczywiście robimy, lepiej, żeby zrobił to ktoś dorosły, to zaglądamy do pyska daleko, szukamy, tak, bo to są sytuacje, w których nawet nie zdążymy zareagować do lekarza, prawda?
Co tam jest? Mhm. No tak. Mhm.
Oczywiście tak samo jak u ludzi można zareagować uciskiem klatki piersiowej. Nie, nie, nie polecałbym, żeby robiliście, żebyście robiły to dzieciaki same, bo, bo tu może być problem, ale jeżeli widzimy, że pies na przykład ma duszność, przewraca się i już traci kontakt z otoczeniem, no to naprawdę nie zaszkodzi, jeżeli położymy go na boku.
Mhm. Tak.
Położymy go na boku szybciutko, prawda?
O, to pokażemy, tak.
I jeżeli pies traci przytomność, wiemy, że coś zaaspirował do, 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 jamy, do, do dróg oddechowych, to nie zaszkodzi, jeżeli położycie go na boku i zrobicie ucisk klatki piersiowej, prawda?
Mhm. Aha. Mhm.
Dwoma rękami w całości nie zaszkodzicie w żaden sposób, żeby <laughs> ucisnąć.
Mhm.
Przepraszam cię, skarbie.
<laughs> No właśnie, właśnie.
Um, oczywiście nie będziemy tutaj robili kursu pierwszej pomocy z oddychaniem, bo to jest dosyć u psa ciężkie, ale e, powiem szczerze tak.
O. Tak.
Czasami się zdarzy, jeżeli by wam się zdarzyło, że, że rzeczywiście pies stracił przytomność i nie oddycha, to nie ma problemu, żeby też pomasować mu serce, w jakiś, w jaki, w jaki sposób to się robi. Nie wiem, czy Dyzia pozwoli. <laughs> Dyziu, położysz się tutaj? Chodź, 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 połóż się.
No i ciekawy jestem, no.
Dyźku, połóż się.
Ależ mamy.
Słuchajcie, piesek ma serce po środku, a przesunięte troszeczkę bardziej na lewą stronę, prawda?
Mm.
Więc generalnie lepiej by było, jakby leżał na prawej stronie, na ziemi, a serce było wyżej tutaj.
Tak. Tutaj.
No i liczmy, mamy nie, nieprzytomnego pieska. Pies zdech. Proszę. Pies zdech, tak. <laughs> Starajcie się najpierw udrożnić mu Starajcie się najpierw udrożnić mu drogi oddechowe, czyli sprawdzić, czy tutaj nic, nic nie ma.
Patrzymy, czy tam nic nie ma, tak.
Czyli głęboko wsadzamy, wyciągamy język. Tu jest przytomna, więc ona język wyciąga, ale jeżeli była nieprzytomna, ten język można wyciągnąć na wierzch po prostu, tak.
Na wierzch, tak.
I jeżeli mamy pieska, którego, no nie jesteście w stanie tak szybciutko osłuchać pieska, prawda, ale to czujecie, czy nie oddycha.
Tak.
Jeżeli już, to po prostu najprostszym sposobem, jeżeli chcecie psu pomóc, jest to, żeby położyć mu rękę zaraz tutaj pod, pod tą nóżką i nawet jeżeli macie to piąstką zrobić, to wystarczy pięć sześć uciśnięć.
Mhm. A, w ten sposób.
Pieska też można wentylować, tylko że niestety robić to trzeba przez nos, czyli trzeba zamknąć mu pycho, wyciągnąć głowę do tyłu, najlepiej trzymać jeszcze wyciągnięty język tutaj w ręce i dmucha się wtedy w nos.
Okej. I wdmuchać, tak. W nos.
Tak, robi się taką tubkę i dmucha się wtedy w nos, ale trzeba pamiętać, żeby tu było wszystko proste.
O, mhm. Mhm.
Więc najlepiej by było robić właśnie pięć sześć uciśnięć i wdech, tak, i dmuchnięcie.
I dmuchnięcie. O.
I tak możecie robić, <clears throat> to jest taki domowy sposób oczywiście, bo przy dłuższej takiej, przy dłuższej takiej interwencji oczywiście robimy to inaczej.
Hmm. No tak.
Ale czasami naprawdę wystarczy krótki masaż. Powiem szczerze tak. To nie jest tak, że za każdym razem jak pies wam się przewróci, musicie się od razu rzucać na to, żeby go reanimować.
<laughs> No właśnie.
<laughs>
<laughs> No właśnie.
Ale naprawdę zdarzyło się czasami, że ktoś wystarczyło, że zrobił krótki masaż i pies wracał, więc generalnie naprawdę jest wiele przyczyn, naprawdę zadławienia, jakieś niedotlenienia i tak dalej.
Pomogło. Mhm.
Nie?
Mhm.
Pamiętajcie, że bardzo delikatne pieski to mogą niestety tego masażu też źle go odczuć, prawda? No, musicie to robić z pewnym wyczuciem, tak.
No dokładnie, jeżeli to jest takie uciśnięcie mocne, no tak.
A z kolei u dużego psa możecie być za słabi, żeby to zrobić, także um, myślę to.
Mhm.
Myślę, najważniejsze jest to, żeby sprawdzić, czy w, czy w, czy w pysku nic nie ma, czy do gardła nic nie wpadło i tak dalej.
O.
Ale to mówię, to już są trochę bardziej zaawansowane sprawy.
Ale mieliśmy kurs pierwszej pomocy przy okazji, tak, z takim bardzo grzecznym pozorantem naszym, <laughs> dokładnie.
Taki na szybko.
Panie Witku, i na koniec pytanie, bo dużo dzieci też mówi o tym, że w przyszłości chciałyby zostać lekarzami weterynarii. To są trudne studia? I ile trwają?
Trwają pięć i pół roku.
Mhm.
Czy są trudne? Zależy dla kogo i co. Oczywiście wydaje się, że tak.
Mhm.
Ale jak się już na nich jest, to po prostu się, to po prostu się pracuje. <laughs>
Mhm.
Trochę inaczej niż na innych kierunkach. Rzeczywiście to u nas jest tak, że jednak ten, to życie studenckie jest mocno ograniczone czasowo, bo jednak jest bardzo dużo tych przedmiotów. Um, dopiero później na następnych latach studiów jakoś tam jesteśmy w stanie bardziej, że tak powiem, angażować się w życie studenckie. Um, na początku pierwsze dwa, trzy lata to naprawdę jest tak, że nie ma świata po prostu, nie?
Ciężko.
To, to nie ma świata poza...
Mhm.
To, to mogliby się studenci już wypowiadać.
Mhm.
Zapewne się trochę zmieniło od czasu, kiedy ja byłem na studiach, ale, ale na pewno nie na lepsze.
Mhm.
<laughs> Na pewno konkurencja jest większa, jest, jest więcej jeszcze rzeczy do nauczenia, więc powiem szczerze, że Że no, na początku jest dosyć ciężko, potem każdy się przyzwyczaja i jest to taka normalka już później.
Ale ciekawe studia, prawda? No, no tak, no to jest cały przegląd, ojej.
No oczywiście, że tak. No oczywiście, że tak. No, to...
I o zwierzętach egzotycznych oczywiście też jest mowa na tych studiach.
Oczywiście, to trzeba pamiętać, że, że dostajemy pewną bazę, podstawę taką wiedzy, a, a każdy idzie w tą stronę, która go interesuje, prawda?
Mhm. Mhm.
Poszerza te rzeczy, które, które go interesują.
Specjalizacja później. Mhm.
Pewne podstawy są dla wszystkich, a, a już ci, co się interesują zwierzętami egzotycznymi, wchodzą w zwierzęta egzotyczne.
Mhm. Mhm. A zatem, drogie dzieci, kto chce być lekarzem weterynarii, to po pierwsze oczywiście musi bardzo lubić zwierzęta, wszelkie zwierzęta. Dobrze uczyć się chyba z biologii, z chemii przez cały czas, bo to się później przydaje.
Lubić to po prostu. To
Dokładnie tak. No i oczywiście zachęcamy do podjęcia studiów weterynaryjnych, żeby pan Witek miał następców później, tak? Dziękujemy bardzo serdecznie, pozdrawiamy was bardzo serdecznie. Moim i waszym gościem był Witold Bensz, lekarz weterynarii i, i Daisy.
Daisy.
Właśnie, dziękujemy, pozdrawiamy serdecznie.